Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Przeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Panie Jezus, razem ze świętym Michałem, Archaniołem, Archaniołami i Chorami aniołów, dziękujemy za każde kapłańskie ręce i prosimy dla każdego kapłana o Twoje ojcowskie pokosławieństwo. Czasami są smutni. Pociesz i rozratuj serca, czasem są smęczeni, dotaj im sił i pokrzep i swoją miłością. czasem są osamotnieni. Przytul ich do swego eucharystycznego serca i do tej im otuchy, czasem są zniechęceni, dotaj im swoją moc do przezwyciężania wszelkich przeciwności. Czasem są sałamani, pocież ich Czasem dokucza im ból fizyczny. Ty jest najlepszy lekarzu, ulecz ich i sanusz swoje nieskąpionym miłosierdzie. Czasem czują się niezrozumiali. przynóż im jest wiary, aby byli zrozumiani. czasem są obrzucani oszczerstwami i pomówieniami. Tutaj im poszedł faki i siły, aby umieli, przeciwstawić się duchowi sła. Amen. Duchu święt Duchu mądrości, prawie kapłanów i siostry sakonne Duchu święt, duchu Światłości, o kapłanów i siostry sakone, duchu święt, Duchu Czystości, o kapłanów i siostry sakonne duchu święt, duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne Duchu święt, duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakone, ożywieni. I umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Oki świętej miłości rozpalaj serca we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Bożego pragnę ofiarować za kapłanów, do skarbca Bożego, za Matki Bożej, Matki Miłosierdzia i Królowej Polski. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. Pomóżmy się też za smarłych kapłanów. Pyszny odpoczynek każ im dać, Panie, a światło świekuista niechaj świeci. Przez Miłosierdzie Boż niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i wodu, która wytrysłaś wówczas z słodszego serce jako strój, miesięc dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulec pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławioneś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, ducha Świętego, Narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, Umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, Trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Toga Świętego, Święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała sławych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. klajeko o polestej męki, mimił się dla nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimił się ci nas i świata całego. klajeko oporstej męki, mimo się cieczle nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. klajeko prestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polystej męki. Mimo się dla nas i świata całego. klejko polystej męki. Mimo się dla nas i świata całego. klejko polstej męki. Mimo się dla nas i świata całego. klejko polstej męki. Mimo się dla nas i świata całego. klejko polystej męki, miłość dla nas i świata całego. Ojcze Przetwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimiu się dla nas, i świata całego ko, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas, by świata całego ko, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas, świata całego ko, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas, świata całego ko, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas, i świata całego ko, klejko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz. nasze, i świata całego. klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całeko klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całeko klajeko polestej męki mimią się nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas świata całego lajeko porstej męki mimią siedzie ddle nas i świata całego klejko porstej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko poreststej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko porstej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko porstej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej cię dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimiło się citle i świata całego Klajko polestej męki Mimiło się citle i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle i świata całego Klajko polestej męki Mimiło się citle i świata całego Klajko polestej męki Mimiło się citle i świata całego klajeko poreststej męki Miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajek opolestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się citle nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, się uśicit dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, śmił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, śmił się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pamiętasz, o najświętsza panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie przyczyną prosi. Tą uwnością ożywiony do ciebie, o pana nad pan i matko, pieknę do ciebie, przychodzą przed topą, jak okrzesznik płaczący stoją, o matko słowa, żaż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszej łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Boże, tą modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebne. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną Mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam mnie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez mięśiercie Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący, wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów, sechci posłużyć się chorami ludzkimi a nas oblokowały i odcięły, możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchny Boże, przez świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. W imię Ojca i Syna i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję wam za wspólną modlitwę. Życzę wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych czółczyn. Z panem pokiem Akaja.